No cześć, witajcie. Raz w tygodniu, no może dwa razy w tygodniu trzeba obsłużyć kocioł. To jest mój kocioł. Tabliczka znamionowa z numerem. Tak jak od samego początku go zainstalowałem, to tutaj się praktycznie nic nie zmieniło. Ładuję tylko opał i po prostu ciągnie sobie. Tu jest podajnik i to wszystko oryginalne. Nic tu jeszcze nie zmieniałem. Pokażę Wam, jak środek wygląda. Nie wiem, czy będzie widać, czy wyostrzy. No może wyostrzy. I teraz tak. Tak wygląda w środku blacha. Z zewnątrz też tak. O, tutaj troszeczkę pomalowałem kiedyś tam, bo coś mi tam wychodziło. Ale tu się nic nie zmieniło. Wszystko jest to samo, oryginalne. No, kilka zawleczek wymieniłem, bo to się czasami zdarza, że coś tam łapie. I teraz tak, czemu ja robię akurat ten film? Bo tutaj mi się ostatnio tak na internecie odezwały jakieś tam osoby odnośnie opału i tak dalej. Ja tam zrobiłem kiedyś taki film z peletem, z miałem węglowym, że tu się da palić, nie da się palić, czy tego, ale kurczę, no niektóre osoby są nieprzekonane co do opału i na jakim ja w tej chwili opale jadę. No to jest miał węglowy. Z powrotem wróciłem do miału węglowego z przyczyn jakich ekonomicznych. Zobaczcie. To jest, no tu akurat taka jakaś firma. No nie chcę tam reklamować, że to tego, że to jest ta firma, że to może jakieś tam mam kontakty. Nie mam żadnych kontaktów. Ja zamówiłem u nich 2 tony i zapłaciłem rachunek. O, tyle zapłaciłem za 2 tony. I powiem Wam, że to się bardzo fajnie spala. Bardzo fajnie się spala. I w tej chwili dosyć trudno jest kupić miał. Trzeba gdzieś tam się w internecie szukać. No ja go znalazłem i powiem, że bardzo fajny jest ten miał. Otworzę go. Zobaczcie. Pomimo, że jest zamknięty w workach, to te worki są fajnie jakieś zrobione, takie, nie wiem, z przewiewem czy coś. Bo jest sypki. Ma jakąś tam drobną wilgotność, ale jest bardzo fajny. Nie jest jakiś tam mokry. I muszę Wam powiedzieć, że no bardzo dobrze to się spala. Jest naprawdę energetyczny. Ja tu palę też i takim no ekogroszkiem tam.
Ale powiem wam, że to jest dosyć, że trochę wilgotny jest. To jest kicha, bo jest głuchy. On jest taki po prostu, no ma jakiś tam ten kamień w sobie czy coś i nie jest tak kaloryczny, a ten miał jest bardzo kaloryczny i naprawdę bardzo dobrze się spala. Jakby ktoś chciał zamówić sobie, to kurde, ja polecam, bo to za te pieniądze w tej chwili opał, no to co lepszego kupimy? Jak to nawet do 30-40 zł dochodzi worek opału. Ja to 16 mi to wystawili. Także już parę worków spaliłem. Jakie porównanie? Porównanie mam takie z tym ekogroszkiem, że ten worek ekogroszku to mi na 24 godziny przy moim tu instalacji, przy moim spalaniu, to tak 24 godziny, nieraz nawet nie. A ten mi dosłownie no prawie 36 godzin. Ja tak wychodzi na to, że 36 godzin idzie. To wam pokażę tu. O, taki jest popiół. Bardzo fajny popiół. Nie ma tu żadnych takich jakichś spieków mocnych czy tego. Dobrze się to spala i to jest te wiadro, to muszę powiedzieć, że no tydzień nie, ale jakieś 4 dni, może no 4 dni, no żeby tak, takie wiadro. Bardzo fajne w ogóle. Spala się bez żadnego problemu, nie. Teraz tak. Jaki jest warunek? No musi być suchy, no nie ma siły, no. Nawet ta wilgotność, co jest, gdzie on jest fajnie tu w tym worku, to wszystko utrzymane, to musi być suchy. Dlaczego? Bo jeżeli nie będzie suchy, to w zbiorniku będzie się zawieszał. Zrobi się o taki komin, z tym, że to jeszcze nie jest komin, to już się fajnie obsypuje. Ale zrobi się dosłownie pionowa taka rura, dosłownie średnicy 100-150 mm i się nie obsypie i się zawiesi. I jeszcze jedna uwaga, żeby nie sypać no, do zasobnika do pełna, bo te ciśnienie no, opału, które będzie w zbiorniku, to tak ubije ten opał, że się po prostu no, zablokuje. Ja sypę przeważnie o tak do nie więcej jak 3/4, no, połowa 3/4. Także no, jeżeli już ktoś się zdecyduje na taki opał, no to warto wiedzieć, żeby nie przesadzać z ilością. O tak wygląda w zasobniku, jest suchy. Suchy. Ja tu go dobrze suszę, żeby on się nie zbijał w zbiorniku i fajnie się to pali. Naprawdę. A tu otworzę wam.
Zobaczycie. Jest mocny ogień. I co dziwne, że te ekogroszki inne, o zobaczcie, to zawsze tam coś kurzyło, dymiło, a tu nie dymi. On jest naprawdę dobry. Wysokokaloryczny. Kiedyś tam z Rosji paliłem taki węgiel i też był właśnie na tej zasadzie. Zobaczcie. Cały czas jadę na tym miale węglowym w tej chwili. No, dzisiaj trochę poczyściłem trochę. No, bajzer się zrobi jak cholera, bo to się kurzy wszystko. No ale to nic. No, także przy tych mrozach to tam 30 ponad godzin taki worek to wytrzymuje. I oczywiście no każdy ma tam inną instalację i to jest no różnie, bo jak ktoś ma dużą instalację, duży dom, no to może więcej tego puści. Ja tu mam chyba 140 metrów do grzania, to no to daje radę. Tak jest. Ja tu jeszcze mam taką suszarę. Kiedyś tam zrobiłem suszarę, ją tutaj dosuszam. No, tabaka. Tabaka. A ty co tu robisz? Śpisz tu. Kurczę, śpi mi po tych rurach. Wszędzie włazi. Wszędzie włazi i śpi. O, suchutki. Ona mi tutaj, ta kociczka, jeszcze dobrą robotę robi, bo ona tu się na tych workach bawi i mi dziury robi, także jeszcze bardziej przewietrza mi ten opał i <laughs> współpracuje ze mną. No ja tak wcześniej, zanim wrzucę do kotła, no to albo w suszarę wrzucam, albo do worków zwykłych tam worków tam wrzucić i 2 dni postoi w takim worku, już jest fajny do spalania. No, jakby ktoś tam szukał dobrego opału z niedużą zawartością właśnie popiołów, kaloryczny, to polecam. Naprawdę polecam. Kiedyś jeszcze dorzucałem tam tu łuparkę, mam taką drewna, no ale nie mam teraz dostępu do drewna. No to w tej chwili jadę na samym miale węglowym i jestem zadowolony. Jakby ktoś szukał o takie namiary. Ekogroszki polskie. No. Dobra. To trzymajcie się ciepło. Na razie. Aha, teraz jest nowy rok. <laughs> Dzisiaj jest Sylwester, także wszystkiego dobrego w 2022. Na razie, cześć.